Decyzją prezesa Jarosława Kaczyńskiego nowym szefem sztabu Prawa i Sprawiedliwości zostaje europoseł Joachim Brudziński. To informacja, jaką na Twitterze przekazał rzecznik partii Rafał Bochenek. I o to będę pytał między innymi o to w kolejnym programie Dnia na żywo na antenie T V N, T V M N. Michał Jelonek, kłaniam się Państwu. Przy naszym Skype'ie mój Państwa gość Piotr Król, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle, witam pana.
Kłaniam się, panie redaktorze. Dzień dobry. Cieszę się, że mogę zadebiutować u państwa.
Panie pośle, to zacznijmy od Joachima Brudzińskiego wobec tego pana kolegi. Dlaczego akurat Joachim Brudziński? Jakie ma umiejętności, jakie ma predyspozycje do tego europoseł, że akurat on będzie odpowiadał za sukces ewentualny albo no, również ewentualną porażkę, którą też zakładam, że każda partia polityczna musi brać pod uwagę.
Cóż, no tutaj wielu, wielu argumentów można by użyć. No po pierwsze, po pierwsze Joachim Brudziński idzie z nami w tej politycznej drodze jeszcze od czasów Porozumienia Centrum, czyli od, od naszej pierwszej partii, więc z całą pewnością niezwykle, niezwykle ideowa postać. Natomiast ja bym tutaj stawiał akcent na jego charakter i na jego predyspozycję. Niezwykle, niezwykle konsekwentny w działaniu. Człowiek, który, który odpowiadał w naszej partii za organizację wielu istotnych, wielu istotnych wydarzeń. Konkretny, zdecydowany. Myślę, że to jest, myślę, że to jest bardzo dobry, bardzo dobry wybór i, i osiągniemy coś, na czym, na czym myślę, myślę szczególnie w kontekście tego kongre- kolejnego kongresu programowego w Łodzi nam zależy, czyli na dynamice, bo, bo
No właśnie, to ma, to ma być takie nowe, nowe otwarcie w tej y, pracy, jaką musi wykonać Prawo i Sprawiedliwość. Cztery miesiące do wyborów, kilku procent brakuje do tego, żeby wywalczyć trzecią y, kadencję. To wobec tego pana zdaniem, na co tutaj należy zwrócić uwagę, na co musi postawić Joachim Brudziński, na co musi postawić Prawo i Sprawiedliwość, żeby przekonać do siebie y, tych nieprzekonanych wyborców? Co ma być tym punktem zaczepienia w tej kampanii?
panie redaktorze, no przede wszystkim, przede wszystkim myślę, że zetknęliśmy się z czymś, z czym niby, niby mieliśmy do czynienia, czy mamy do czynienia od dłuższego czasu, czyli z bardzo silną, bardzo silną agresją, nie tylko werbalną, wobec nas i to może powodować, że część naszych zwolenników no, jest, jest lekko, z jednej strony jest lekko zdziwionych, a, a z drugiej może być, może być lekko wycofanych. Dlatego, dlatego będziemy chcieli konsekwentnie odpowiadać naszymi propozycjami programowymi, a przy tym pokazać tą konwencją w Łodzi, że, że jest nas wielu, że, że jesteśmy dynamiczni i że nie tylko mamy wiarę w zwycięstwo, ale mamy pomysł na to, jak go, jak go dokonać, bo, bo o to głównie, o to głównie chodzi. Myślę, że wyborcy prawicy jakby z gruntu no nie ma, nie mają takiej dozy, nie mają takiej dozy złości w sobie. Myśmy zawsze stawiali na program, przedstawienie programu, potem jego konsekwentną realizację. No a tutaj wie pan, no z punktu widzenia kogoś, kto, kto jest wyborcą, kto, kto tam się mniej lub bardziej tym życiem politycznym interesuje, on jest na przykład bezustannie wyzywany w, róż, w różnego rodzaju mediach społecznościowych, tylko napisze, czy, czy udostępni jakiś post związany z rządem Prawa i Sprawiedliwości. No, no to, to, to jest coś, czego, czego oczywiście, że, że kampanie mają różną swoją dynamikę, temperaturę i tak dalej. Natomiast no jakbym pana redaktora zapytał, czy pan kojarzy jakąkolwiek propozycję programową, szczególnie ze strony Platformy Obywatelskiej, która jest tym głównym, powiedziałbym, sprawcą tej, tej agresji, no to myślę, że nawet przy dużej orientacji pana redaktora w polskiej polityce byłby z tym kłopot. Oni systemowo nie przedstawiają celowo i świadomie propozycji programowych, żeby nie było możliwości się na nich odnieść i tylko bazują na negatywnych emocjach. I więc my musimy tutaj przedstawić, przedstawić kolejne elementy programu, natomiast w dynamicznej formie, tak żeby, żeby nasi wyborcy wiedzieli, że jesteśmy silnie zdeterminowani do tego, że po pierwsze, żeby wygrać, a po drugie, żeby je znowu konsekwentnie wdrożyć. To myślę, że to jest nasz główny cel w tej chwili.
I przedstawiacie propozycje, między innymi propozycję referendum, to jest odniesienie oczywiście do tych najnowszych pomysłów i zgody unijnych krajów na pakt migracyjny. Jarosław Kaczyński mówi, my to referendum zorganizujemy, Polacy muszą się w tej sprawie wypowiedzieć i Polacy się wypowiadają, że imigrantów z krajów islamskich do Polski nie chcą. Chodzi o tysiąc dziewięćset osób, których Polska miałaby przyjąć. To jest na tyle istotna liczba, że to bezpieczeństwo Polek, Polaków mogłoby się pogorszyć?
Panie redaktorze, proszę pamiętać, że to ma być proces, to znaczy, że to ma być tylko pierwsza transza, że takiego sformułowania użyję, czyli czy, czy pierwsza grupa. Do tego jakby zadziwiająca jest zupełnie sytuacja, bo no jednak co by nie mówić nawet o osobach, które się nielegalnie dostały do Europy, no to one sobie jakiś, jakiś kraj wybrały. I teraz znaczy, co my mamy zrobić, nawet gdyby one miały być tutaj przywiezione? Znaczy, no, w jaki sposób mamy tutaj y, zadziałać? No, dlatego tu jest, no, tu jest bardzo duża, bardzo duża ilość, ilość wątpliwości, takich, które wskazują na to, że to po prostu nie jest dobry pomysł. Sta- kraje tak zwanej starej Unii próbują w ten sposób rozwiązać problem, które same, które same stworzyły. No, tutaj, tutaj się jakby niektóre, niektóre rzeczy mają swoje mają przynos- czy przyczyny, przyczyny tych, tych, tych skutków, które teraz widzimy, są czasami nawet sto lat czy, czy wcześniej, no bo to kraje, proszę zwrócić uwagę, że to kraje, które prowadziły bardzo agresywną politykę kolonialną, szczególnie w, w dużej mierze w odniesieniu do Afryki. No w tej chwili się borykają z tego typu problemami. My nie mamy nic przeciwko temu, żeby, no ja pracuję w Komisji Infrastruktury, więc no mogę powiedzieć na przykład na rynku kierowców powyżej trzy i pół tony spotka pan redaktor kierowców i z Bułgarii, i z Białorusi, i z Ukrainy, ale nawet z Kazachstanu, bo po prostu jakby jesteśmy, jesteśmy silni na tym rynku i tych kierowców potrzebujemy. No ale jest naprawdę zasadnicza i radykalna różnica między kimś, kto przyjeżdża z innego kraju, kto ma swoje dokumenty, występuje legalnie, przekracza, przekracza legalnie przejście graniczne i występuje poza na pracę i tu legalnie pracuje i tu płaci podatki, od kogoś, kto płaci jakiś przemytnikom na Morzu Śródziemnym, żeby przepłynąć do, do Europy, no i, i, a szczególnie wobec kogoś, kto, dla kogo najdelikatniej mówiąc praca nie jest priorytetem, no, że tak to najbardziej dyplomatycznie ujmę, więc no tutaj jest zasadnicza różnica.
No właśnie, bo
No, polskie społeczeństwo pokazało niezwykle heroiczny czyn, jeżeli chodzi o przyjęcie uciekających z Ukrainy matki, matek i dzieci. Natomiast no, proszę zwrócić uwagę na pewien, na pewien paradoks. Uciekające przed realnymi rakietami i rosyjskimi bombami ukraińskie matki z dziećmi na rękach mogły przyjść na legalne przejście graniczne, pokazać paszport i, i, i legalnie wejść do Polski, a jednocześnie próbuje się to zrównać z dżentelmenami, którzy, że tak się dyplomatycznie wyrażę, którzy, zosta- którzy albo pokonują Morze Śródziemne, płacąc jakimś przemytnikom, albo płacą reżimowi Łukaszenki i przychodzą na naszą granicę z Białorusią, próbują nielegalnie, nielegalnie przekroczyć. No tutaj nie można postawić znaku równości. No każdy, kto ma chociaż elementarny, powiedziałbym, przyzwoitość i rozum, jest w stanie to zrozumieć. Dlatego my, dlatego my proponujemy to referendum. No, my musimy tutaj postawić twardą tamę Unii, bo tutaj wszyscy członkowie wszystkich krajów mają równe prawa. No, my mamy takie same prawa i nie będziemy, nie będziemy płacić jakby za czyjeś, za czyjeś błędy. Tym bardziej już jakby...
no, chodzi o, chodzi o mechanizm, o mechanizm solidarnościowy, tak y, słyszymy z instytucji unijnych.
Redaktorze, tylko gdzie był na Boga ten mechanizm, jak myśmy przyjęli te matki z dziećmi z Ukrainy? Gdzie on był wtedy ten mechanizm?
dwadzieścia dwa tysiące euro za każdego nieprzyjętego imigranta z krajów islamskich. To jest, to jest ta kwota, która grozi Polsce, kiedy nie zdecyduje, rząd nie zdecyduje się przyjąć tych imigrantów. Natomiast już wsparcie unijne dla Rzeszy, dla milionów Ukraińców, których przyjęliśmy przecież uciekających przed wojną do Polski, średnio dwieście euro.
Tak.
To jest ta dysproporcja, panie pośle. Ale jeżeli chodzi o waszą politykę,
Gdybyśmy dostali te dwa tysiące euro na, na każdą matkę z dzieckiem, która uciekła z Ukrainy, to chyba byśmy nie wiedzieli, co z tymi pieniędzmi robić.
ale no więc właśnie, tych pieniędzy nadal nie ma. Natomiast panie pośle, bo nie każdy jest tak nastawiony do tej polityki. Dzisiaj rządu, mówię o opozycji, przyjaźnie, tak to nazwijmy. Chodzi mi o wypowiedź lidera Konfederacji Krzysztofa Bosaka, który mówi w ten sposób, nie kryjąc tego sceptycyzmu wobec waszej polityki. Jego zdaniem to jest gra pozorów. Wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego dotycząca nielegalnych imigrantów to, cytat, jest próba przykrycia skrajnie proimigranckiej polityki rządu PiS.
No to, no to jest tutaj, to jest tutaj taka próba jakby pokazywania czy nierozróżniania tego, że ktoś, kto przyjechał do Polski yy, i chce legalnie i uczciwie pracować, stawiania znaku równości z kimś, kto płaci przemytnikom i, i, i przyjeżdża nielegalnie bez dokumentów i pracować niezależnie. No ja uważam, że to jest po prostu niesprawiedliwe, nieuczciwe wobec tych ludzi, bo, yy, bo ktoś, kto przyjeżdża, znaczy jakby decyduje o tej, decyduje o tej ocenie po prostu to, jak, jaki jest determinant i, i po co ten ktoś jakby do, do, między innymi do Polski przyjeżdża. No jeżeli ktoś legalnie przyjeżdża i legalnie podejmuje pracę i legalnie płaci podatki, to ja uważam, że to, że to jest korzystne dla, dla obu stron. Natomiast stawianie znaku równości między nielegalnym imigrantem bez dokumentów, który, którego, którego celem nie jest praca, a między kimś, kto ciężko pracuje, to uważam, że to jest po prostu nieuczciwe. Więc z całym szacunkiem dla pana Bosaka, ale myślę, że tu stawianie znaku równości jest po prostu nieuczciwe.
Panie pośle, zdaje sobie pan sprawę, że nie żyje ani pan, ani ja w wolnej Polsce?
A któż jest autorem tej, tej radosnej opinii?
Donald Tusk, panie pośle, życzył Jarosławowi Kaczyńskiemu z okazji urodzin szczęścia w życiu osobistym i następnych urodzin w wolnej Polsce.
Panie redaktorze, paradoks polega na tym, że w, w obecnej, w obecnej rzeczywistości, w obecnej Polsce lider opozycji może organizować manifestacje właściwie tam, gdzie chce i nikomu włos z głowy nie spada. Natomiast w tej jego, w cudzysłowie, wolnej Polsce, to pamiętam takie sytuacje, jak dziennikarzowi służby specjalne na oczach kamer wyrywały laptopa. Pamiętam kopanie, kopanie ludzi, którzy szli w pokojowym Marszu Niepodległości, ale przede wszystkim pamiętam, jak kibiców tylko za to, że wiesili jakiś napis z jakąś, no może niezbyt smaczną rymowanką, sadzano do aresztu i, i siedzieli tam całymi tygodniami. Więc ja z całą pewnością, patrząc w oczy widzom i panu rektorowi, mogę powiedzieć, że jesteśmy w wolnej Polsce. Tak, z całą pewnością jesteśmy w wolnej Polsce. Chyba najlepszym dowodem na to jest to, że można takie głupoty opowiadać po prostu.
Ale Donald Tusk na Twitterze, choć jest aktywny, nie odniósł się chociażby do transparentu, jaki pojawił się na jednym z jego wieców wyborczych. Mówię o tym transparencie w Poznaniu, gdzie jeden z sympatyków Platformy Obywatelskiej, sympatyków opozycji Donalda Tuska przyniósł transparent, na którym było napisane, widniał napis, że Bóg zabrał nie tego Kaczyńskiego, co trzeba. Był też umieszczony tam wizerunek terrorysty Teda Kaczyńskiego.
No to tutaj uważam, że za to, za to powinny nastąpić przeprosiny, ten, ten napis powinien, powinien zniknąć. No haniebna, haniebna wypowiedź, my się możemy różnić.
Ale tych przeprosin nie ma. Dlaczego tych przeprosin zabrakło w pana ocenie?
No panie redaktorze, ale on, oni mają taki sposób działania, że oni po prostu udają, że jak coś jest nie, nie po ich myśli, to oni udają, że tego nie ma. No to jest taki, no, no tym się facet różni od, od chłopca, że facet się potrafi przyznawać do błędów po prostu i, i czasami trzeba przeprosić. No i tyle. No to była dokładnie taka sytuacja. No i ja jakby yy, wszystko we mnie krzyczy, jak słucham pana Donalda Tuska i kompletnie się z nim nie zgadzam jakby i uważam, że tysiące decyzji, które podjął, były dla mojej, dla mojej ojczyzny niekorzystne, ale nigdy nie będę mu życzył śmierci, nigdy nie będę, bo jest też Polakiem, przede wszystkim jest człowiekiem. No to tu trzeba rozróżniać, jakby mieć jakąś, jakąś gradację w głowie, yy, jakby tego, na co, na co można sobie pozwolić i, i jakby na jakąś własną autorefleksję i, i autokontrolę. No to polityka jest czasami twardą dziedziną, jest konkurencją, ale to są, to jest pewien rodzaj, yy, porównałbym tego do, porównałbym to do, do drużyn piłkarskich. No ale rozumiem, że jak gra reprezentacja i grają hymn, no to wszyscy go śpiewamy, ze względu na to, że pan redaktor kibicuje, nie wiem, Legii Warszawa, a ja kibicuję Zawiszy Bydgoszcz, no to jak stoimy obok siebie na stadionie i grają polski hymn, gra polska reprezentacja, no to razem śpiewamy i tak samo się przy tym hymnie wzruszamy, a nie się zaczynamy między sobą tłuc. No to, no to, to, już, to już przestaje być jakby z, z, po prostu zdrowe, więc jeżeli ktoś takie granice przekracza, to no nie, nie można po prostu na to pozwalać. Uważam, że powinien się zachować jak mężczyzna i po prostu przeprosić za to i tyle. To też byłby sygnał do jego wyborców, że tego typu rzeczy nie są akceptowane.
Tak jak mówię, tych, tych przeprosin zabrakło. Panie pośle, postawimy w tym miejscu kropkę. Pięknie dziękuję. Piotr Król, Prawo i Sprawiedliwość, był razem z nami.
Ja bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie za debiut. Dziękuję.
A Państwa zapraszam dosłownie już za chwilę. Kolejny punkt w naszym programie i moja kolejna rozmowa. Pozostańcie Państwo z nami, wracam za chwilę.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od trzydziestu lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. pupilkarma kropka p l. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu oraz sprzedaży zboża.
Gibar. Rodzinna firma z tradycjami. Producent wyśmienitej śliwki luksusowej oraz aksamitnego pysznego mleczka. Bogaty asortyment. Od cukierków przez bakalie w czekoladzie. A teraz także nowość. Jelly. Żelki na bazie soków owocowych w czekoladzie z posypką. Niech cię porwie różnorodna konsystencja truskawki i pomarańczy w niecodziennym wydaniu. Kupuj polskie. Tylko od firmy Gibar.
Czy wiesz, że w polskich lasach żyje ponad czterdzieści tysięcy gatunków? To aż dwie trzecie wszystkich gatunków w kraju. Żubry, rysie, bieliki czy żółwie błotne chronimy tak samo jak najcenniejsze polskie lasy. Lasy państwowe. Dla lasu, dla ludzi.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.
Firma Colton, polski producent pomp ciepła i ekologicznych kotłów z certyfikatem na dofinansowanie. Sprawdź nas na w w w kropka colton kropka p l.
Dzieci są nadzieją, która rozkwita wciąż na nowo, projektem, który nieustannie się urzeczywistnia, przyszłością, która pozostaje zawsze otwarta. Niestety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Polsce na świat przyszło zaledwie trzysta pięć tysięcy dzieci. To najmniejsza liczba od czasów drugiej wojny światowej. Utrzymanie tego trendu będzie oznaczało, że już za osiemdziesiąt lat Polska będzie liczyła zaledwie dwadzieścia milionów obywateli. Ale tak nie musi się stać. Potrzeba naszej wspólnej troski o to, by w Polsce rodziło się więcej dzieci, by otrzymały dobre wychowanie, które pozwoli im wziąć odpowiedzialność za losy ojczyzny. Nie uchylajmy się przed tym zadaniem. Dajmy wspólnie świadectwo i spotkajmy się na Narodowym Marszu dla Życia i Rodziny. Już osiemnastego czerwca pod hasłem Dzieci przyszłością Polski przemaszerujemy ulicami Warszawy. Przyjdź z całą rodziną. Nie może cię zabraknąć. Sprawdź szczegóły na stronie internetowej w w w kropka marsz kropka org.
Polecam ogólnopolską sieć pizzerii sto pięć. Dołącz do nas na sto pięć kropka p l. Zapraszam. Bożydar Iwanow.
Bałam się, że nas zabija.
Dokąd miałabym pójść z czwórką dzieci?
Obiecywał, że to ostatni raz, a ja mu wierzyłam.
Myślałam, że to moja wina.
Przynajmniej nie bił dzieci.
Dziś wreszcie mam pomoc.
Dom musi być bezpiecznym miejscem. Ochrona ofiar przemocy powinna być natychmiastowa i skuteczna. Przygotowaliśmy ustawę antyprzemocową, która to zapewnia. Pomagamy pokrzywdzonym.